Cześć, nazywam się Iwona Borawska. Na co dzień rozwijam dwie firmy: HireWise, agencję pracy specjalizującą się w rekrutacji do sprzedaży i marketingu, a także Sellwise, gdzie wraz z grupą konsultantów usprawniamy sprzedaż i marketing B2B u naszych klientów. Jestem founderką, mentorką, konsultantką, a także headhunterką. Przede wszystkim jednak jestem wielką pasjonatką sprzedaży i HR-ów. A tu w podcaście Budowanie skutecznych zespołów dzielę się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, konkretnymi narzędziami pomocnymi przy rozwoju działów handlowych. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Odcinek 7. Jakie kompetencje powinien mieć dyrektor sprzedaży? Cześć, witam Was już w 7. odcinku podcastu Budowanie skutecznych zespołów. Dzisiaj temat bardzo ważny, taki, który jest bardzo bliski mojemu sercu, ponieważ w ramach HireWise często spotykamy się z rekrutacjami akurat na to stanowisko. Mowa bowiem o dyrektorach sprzedaży i o tym, w jaki sposób poszukiwać najwłaściwszą osobę. W tym celu przygotowałam dla Was 8 typów dyrektorów sprzedaży, opis ich kompetencji oraz odpowiedzialności. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam więcej opowiedzieć na bazie własnych doświadczeń, w jakich firmach sprawdza się każdy z tych typów oraz kiedy warto zmienić model dyrektora sprzedaży w organizacji. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie również pomocny dla dyrektorów sprzedaży, którzy szukają dla siebie własnej dalszej ścieżki rozwojowej i zastanawiają się, w jaki sposób mogliby swoją karierę rozwijać. Dyrektor sprzedaży brzmi dumnie, jest to na pewno marzenie niejednego handlowca, który zastanawia się nad tym, w jaki sposób mógłby kształtować swoją dalszą karierę, aby w końcu tę funkcję objąć. Prawda jest taka, że w wielu organizacjach ta funkcja jest tak różnorodnie zdefiniowana i wygląda tak różnie. Są firmy, w których dyrektor sprzedaży to jest, no właśnie, osoba, która po prostu ma piękną wizytówkę i chociaż wcale nie piastuje żadnych funkcji, które wiążą się z byciem menadżerem na tym szczeblu, to jednak mimo wszystko tworzone są takie stanowiska po to, żeby taka osoba po prostu miała łatwiejsze możliwości dostania się do klientów. Bardzo często jednak, nawet jeżeli dyrektorzy sprzedaży posiadają swoje własne zespoły, to jednak ta funkcja ma zupełnie różne funkcje. No i dzisiaj porozmawiamy sobie o 8 takich typach dyrektorów sprzedaży, o tym, czym te funkcje się różnią, czym różnią się ich kompetencje i w jaki sposób powinna być weryfikowana każda z tych kompetencji. To, co ciekawe, bardzo często jak trafiamy na taką rekrutację dyrektora sprzedaży w ramach HireWise, To po szczegółowym przyjrzeniu się, w jaki sposób funkcjonuje organizacja, w jaki sposób jest zorganizowany dział sprzedaży oraz jakie cele są wyznaczane, bardzo często w rozmowach sprzedażowych, w rozmowach podczas warsztatów mapowania stanowiska zmieniamy tę funkcję, dlatego że organizacje, które chcą się rozwijać, chcą skalować swój biznes, często potrzebują zupełnie innego typu zarządcy. No dobra, to startujemy. Typ pierwszy – strateg. Typ stratega odpowiedzialny jest w organizacji za tworzenie strategii. No, wydaje się dosyć oczywiste. Ma więc wysokie umiejętności analizy nowych rynków, potrafi szacować ryzyka i tak dalej. Czemu to jest ważne? Dlatego, że wejście na nowy rynek to nie jest wcale pomachanie palcem nad mapą, trafienie w konkretne państwo i powiedzenie: o tu będziemy wychodzić. Niestety brak dobrej analizy przy wchodzeniu na nowe rynki, brak umiejętności wyznaczania priorytetów, brak umiejętności docierania do właściwych danych skutkuje tym, że działania handlowe są, mówiąc dosyć brutalnie, nie dość, że nieefektywne, to są po prostu totalnie bezsensowne. Tu przypomina mi się historia opowiadana kiedyś przez kandydata na rozmowie rekrutacyjnej. Zapytano o to, jaki był jego największy błąd, taki sprzedażowy. Opowiedział o wchodzeniu na rynek rosyjski z produktem, który, jak się okazało po wydaniu mnóstwa pieniędzy na działania marketingowe, niestety, ale jest regulowany na tamtejszym rynku i żadna firma spoza Rosji nie jest w stanie wchodzić na taki rynek. Dlatego też typ stratega to jest osoba, która umie łączyć umiejętność analizy danych z umiejętnością podejmowania ryzyka, szacowania tego ryzyka oraz podejmowania właściwych działań. No i jak taką kompetencję analizować? No, najłatwiej to byłoby powiedzieć, musi tak mieć co najmniej 3 lata doświadczeń we wchodzeniu na nowe rynki. Tylko to wciąż nie jest dowód na to, że taki dyrektor sprzedaży faktycznie na takie rynki wchodził. Zadajcie mu zadanie podczas assessmentu, czy też dajcie mu jakieś case study na którymś etapie procesu sprzedażowego. W jaki sposób procesowo podszedłby do takiego zadania? W jaki sposób przygotowałby się do wejścia na nowy rynek? To niekoniecznie muszą być rynki zagraniczne. To mogą być też rynki nieznane na terenie Polski. Na przykład jesteśmy firmą, która sprzedawała do tej pory na rynku MŚP. To w takim razie co zrobić, żeby wejść do rynku korporacji? Albo chcemy wejść do branży, w której do tej pory nie obsługiwaliśmy, nie wiemy, w jaki sposób ona działa, nie wiemy, jakie są jej metody i procesy zakupowe, nie wiemy, w jaki sposób jest ułożona hierarchia w tego typu organizacjach, ale byśmy chcieli. No i teraz pytanie, w jaki sposób to zbadać, jakimi narzędziami, jakimi metodami, skąd pozyskiwać odpowiednie dane? Sprawdźcie, czy przyszły dyrektor sprzedaży potrafi tego typu decyzje podejmować.
Przejdźmy do typu drugiego, on też jest bardzo, bardzo ciekawy, a mianowicie mentor. Mentor silnie skupia się na rozwoju zespołu. On uczy, wyznacza cele, przede wszystkim jednak pracuje nad kompetencjami ludźmi. Bardzo często jeździ na spotkania, bardzo często przygląda się pracy takich handlowców, analizuje z nim lejki sprzedażowe, szanse sprzedażowe, podpowiada, co w jaki sposób można zrobić, podpowiada, w jaki sposób prowadzić najtrudniejsze rozmowy. Często jako mentorzy występują byli handlowcy, którzy mają naprawdę świetne doświadczenie i świetne umiejętności sprzedażowe, a teraz po prostu, mając funkcję dyrektora sprzedaży, przekazują swoją wiedzę i przekazują swoje umiejętności do zespołu. Typ trzeci, rekruter. No cóż, to chyba będzie proste. Zajmuje się rekrutacją zespołu. W roli rekrutera bardzo często powinni występować dyrektorzy, którzy mają albo dużą fluktuację kadry, albo też są w trakcie intensywnego rozwoju i po prostu te zespoły powinny się intensywnie rozbudowywać. Taki rekruter powinien mieć kompetencje tworzenia zadań, weryfikacji kompetencji sprzedażowych, nie tylko na zasadzie dobra, sprzedaj mi ten długopis, czy też jakim owocem chciałbyś być, jeżeli miałbyś być owocem, tudzież zwierzęciem. To powinna być osoba, która faktycznie potrafi zweryfikować, czy dany handlowiec potrafi pracować w naszych procesach, czy potrafi rozmawiać z klientami, którzy są naszą grupą docelową, czy potrafi odpowiednio argumentować propozycje wartości. To jest osoba, która także zdefiniuje, czy nasi potencjalni kandydaci umieją napisać dobry prospecting. I ten typ rekrutera jest bardzo ważny w organizacjach, w których zespół intensywnie się skaluje i potrzeby rekrutacyjne są silne. Kolejny typ, typ czwarty, to analityk. W tej roli oczekujemy osoby zajmującej się weryfikowaniem wskaźników w procesach sprzedażowych i taką pełną analityką KPI oraz wyciąganiem wniosków dotyczących rynków, na których działamy. Analityk jest osobą, która potrafi analizować kierunki rozwoju, marże, potrafi analizować ceny, przygląda się temu, w jaki sposób wygląda nasza firma i nasz produkt na tle konkurencji. Analizuje też trendy rynkowe, zmiany zachowań konsumenckich. Ten typ potrzebny jest nam za każdym razem, kiedy mamy bardzo dużą dynamikę zachowań na rynku i kiedy mamy bardzo dużą dynamikę, czy to cen, czy to dynamikę związaną chociażby z różnymi sezonami, które następują i zmiennością zainteresowania konsumentów w związku z tym.
Bardzo ważne jest, aby analityk to była osoba, która potrafi podejmować decyzje na podstawie danych, potrafi zauważyć, kiedy następuje spadek zainteresowania produktem, kiedy nasze produkty przestają być konkurencyjne na tle tego, co oferuje konkurencja. Powinien być osobą, która bardzo silnie pracuje na danych, najczęściej jest to system klasy ERP, i wykorzystuje je do podejmowania dobrych decyzji biznesowych. Typ piąty, czyli optymalizator. To jest taka wyższa szkoła analityka, dlatego że optymalizator to jest osoba, która nie tylko analizuje działania, ale przede wszystkim optymalizuje procesy. Bardzo często zdarza się, że nasze procesy sprzedażowe w pewnym momencie przestają być racjonalne, to znaczy są dużo droższe, niż byśmy chcieli. Koszt sprzedaży jest za duży w stosunku do marży, którą uzyskujemy. Optymalizator jest osobą, która potrafi weryfikować procesy sprzedaży i optymalizować je w zależności od tego, co się dzieje na rynku. Tutaj przykładem optymalizatora, bardzo ważnym, byli dyrektorzy handlowi, którzy optymalizowali proces zaraz po pojawieniu się pandemii. Zmienili procesy sprzedaży face to face na procesy sprzedaży zdalnej i przygotowali w taki sposób, żeby ta sprzedaż wciąż była realizowana płynnie. Tam natomiast, gdzie nie było dyrektora o silnych kompetencjach w tym obszarze, tam handlowcy do dzisiaj wysyłają naprawdę fantastyczne maile na LinkedInie, które mają co najmniej kilka, jak nie kilkanaście akapitów, w których możemy przeczytać, jak wspaniałą są firmą, w jak wspaniały sposób działają i co z tego, że pracuję w firmie rekrutacyjnej, to często dostaję oferty na rekrutację. Co z tego, że pracuję w firmie, która się zajmuje konsultingiem sprzedażowym, jak, i tutaj się uśmiecham do pewnego trenera pewnej bardzo znanej marki szkoleń sprzedażowych, napisał do mnie maila z propozycją, że przeszkoli mój zespół ze sprzedaży. Zaproponowałam mu, że ja bardzo chętnie przeszkolę go z prospectingu. No cóż, do dzisiaj ani ja jego, ani on mnie nie przeszkolił. Niemniej optymalizator właśnie tego typu sytuacjom będzie zapobiegać. Wszędzie tam, gdzie masz poczucie, że twój proces sprzedaży może nie jest najbardziej idealny, że potrzebujemy pewnej świeżości, nowości, gdzie potrzebujemy zmniejszyć koszty sprzedaży, tam ta osoba będzie idealna.
Kolejny typ to jest typ handlowca. Ja nie jestem wielką fanką tego typu dyrektorów sprzedaży. Nie dlatego, że uważam, że to nie mają kompetencji, chociaż z drugiej strony tak sobie myślę, że znam naprawdę niewielu handlowców, którzy nadawaliby się do roli dyrektora sprzedaży i znam naprawdę niewielu dyrektorów sprzedaży, o których mogę powiedzieć, że są świetnymi handlowcami, dlatego że jedna i druga funkcja niekoniecznie muszą iść w parze. No właśnie, typ handlowca bardzo często jednak jest przypisany do roli dyrektora sprzedaży odpowiedzialnego za obsługę kluczowych klientów. I wszystko fajnie, tylko tacy dyrektorzy, którzy obsługują kluczowych klientów, bardzo często nie mają czasu ani nie mają siły, energii na taką rzetelną pracę nad rozwojem zespołu. Absolutnie jestem za tym, żeby dyrektor sprzedaży od czasu do czasu pojechał do ważnych, najważniejszych klientów, chociażby po to, żeby wypić z nimi kawę albo zrobić typowy shake hand. Natomiast warto by było, aby jednak te role oddzielać. No, chyba że jest to rzeczywiście uzasadnione typem biznesu, który firma prowadzi. Kolejny typ, czyli typ siódmy, to jest negocjator. W wielu firmach to właśnie dyrektor sprzedaży mierzy się w najważniejszych procesach negocjacyjnych, mierzy się z argumentami oraz oczekiwaniami klientów. Typ negocjatora to jest typ osoby, która odpowiada za ustalanie najważniejszych kontraktów i warunków. I rzeczywiście tak jest, że w niektórych procesach sprzedażowych to dobrze, jeżeli pojawia się dyrektor sprzedaży, który zajmuje stanowisko w imieniu organizacji i który zwiększa rangę tego, o czym rozmawiamy, zwiększa rangę w ogóle całego procesu. To powoduje, że druga strona klienta może się wycofać. Zawsze mamy możliwość też kontrargumentacji podczas procesu negocjacyjnego. W jaki sposób weryfikować kompetencje negocjatora? No cóż, przede wszystkim weryfikując to podczas typowej rozmowy sprzedażowej. Tutaj również warto jest skorzystać albo z różnego rodzaju case study, albo prosząc kandydata o to, żeby opowiedział nam o najtrudniejszym procesie negocjacyjnym, w jakim do tej pory brał udział. Tu zachęcam do tego, żeby zastosować metodę STARER, metodę, o której będziecie mogli też posłuchać w ramach niniejszego podcastu. To jest metoda, w której weryfikujemy konkretną sytuację z życia kandydata. Zaczynamy od opisu tej sytuacji, później prosimy o to, żeby kandydat opowiedział nam, na czym polegało jego zadanie, Później co się po kolei działo, w jaki sposób wyglądały te negocjacje, kto co powiedział, kto na to w jaki sposób zripostował. Później prosimy o to, żeby opowiedział nam o rezultacie tychże negocjacji. I na koniec prosimy o to, żeby opowiedział nam o emocjach oraz to, żeby powiedział nam, jakiego rodzaju wnioski na przyszłość, jakiego rodzaju lekcje wyciągnął z tego. Więcej na temat tej metody jeszcze pewnie nieraz będę Wam opowiadała. Kolejny typ, bardzo ważny w organizacjach, które są na etapie wdrażania nowoczesnych narzędzi i chcą nie tylko wdrażać CRM-y czy też narzędzia, które usprawniają pracę, ale przede wszystkim myślą o tym, żeby w jakikolwiek sposób automatyzować codzienne działania. To też poniekąd wiąże się z optymalizatorem, o którym już wcześniej opowiadałam. Typ ósmy, czyli wdrożeniowiec, jest osobą odpowiedzialną za wdrażanie nowoczesnych narzędzi w sprzedaży. To jest typ, który pojawia się coraz częściej w dużych, nowoczesnych organizacjach, które myślą o tym, żeby zmniejszać koszty sprzedaży bez tracenia na jakości. I wiele narzędzi, które możemy teraz znaleźć w internecie, wiele narzędzi, które są dostępne dla przedsiębiorstw, w rewelacyjny sposób potrafią pomagać w sprzedaży, potrafią usprawniać tę sprzedaż, a przede wszystkim usprawniać działania handlowców. Powiedziałam Wam o tym, że każdy z tych typów procesu, każdy z tych typów dyrektora sprzedaży wymaga zupełnie innego podejścia i wymaga zupełnie innej sytuacji. Typ stratega polecam zawsze, kiedy firma myśli o skalowaniu. Nawet jeżeli nie wiesz, w których kierunkach powinna podążać Twoja organizacja. Nawet jeżeli nie podjąłeś decyzji odnośnie tego, czy firma ma wychodzić za granicę, czy też macie wdrażać nowe produkty, typ stratega jest osobą, która będzie dla Ciebie partnerem w rozmowach. Dlatego zawsze, jeżeli myślisz o takim poważnym skalowaniu organizacji, o zwiększaniu obrotów co najmniej kilkanaście, kilkadziesiąt procent, a może nawet zwielokrotnianiu ich w kolejnych latach, to typ stratega będzie osobą, która będzie bardzo dobrym wsparciem. Wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z zespołem, który średnio sobie radzi, albo z zespołem, który pracuje każdy indywidualnie, z zespołem, który nie zawsze realizuje swoje cele sprzedażowe, albo przewidywalność realizacji celów nie jest zbyt dobra. Tam potrzebny jest mentor, potrzebna jest silna osoba, z bardzo takimi prawdziwymi umiejętnościami liderskimi, która zmotywuje zespół, zbuduje ten zespół. Bo to, że masz zatrudnionych 10 handlowców, wcale nie znaczy, że masz zespół. Zespół to są ludzie, którzy ze sobą współpracują, to są ludzie, którzy sobie pomagają, to są ludzie, którzy w codziennej pracy dzielą się swoimi kompetencjami, dzielą się swoimi dobrymi praktykami, a przede wszystkim współpracują ze sobą po to, żeby wspólnie jako organizacja odnosić lepsze cele. Rekrutera, tak jak już wspominałam, powinny zatrudnić organizacje, gdzie niezwykle ważne jest rekrutacja i wdrażanie nowych pracowników, a systematyka i dynamika tychże wydarzeń, jakimi są rekrutacje, jest dosyć duża. Analityka potrzebujemy wszędzie tam, kiedy mamy do czynienia z dużą ilością danych w sprzedaży. Na przykład w sprzedaży produktów, w sprzedaży FMCG, wszędzie tam, gdzie mamy dużą zmienność ceny, wszędzie tam, gdzie mamy bardzo rozproszony i niskiej wartości pojedynczy produkt. Tam potrzebna nam jest osoba, która będzie ustalała i analizowała poszczególne KPI, wyciągała wnioski dotyczące rynku i przede wszystkim kształtowała marżę w taki sposób, żeby nasza sprzedaż po prostu dużo lepiej mogła się rozwijać. Optymalizator, moim zdaniem optymalizator jest potrzebny zawsze, dlatego że nie ma takiego procesu sprzedażowego, który nie wymagałby zmiany i rozwoju. Moim zdaniem optymalizator jest osobą, która powinna na bieżąco przyglądać się temu, jakie są procesy zakupowe klientów, jakie są procesy decyzyjne. Dlatego, że jeżeli dzisiaj jesteś liderem na rynku, jeżeli twoje procesy sprzedaży są po prostu doskonałe, jeżeli twój typ obsługi klienta jest postrzegany na rynku jako po prostu coś fenomenalnego, a ty nie robisz nic, żeby usprawniać swoje procesy sprzedażowe, to tak mniej więcej za pół roku, za rok, może za 2 lata, okaże się, że ty jesteś w tyle. Dlaczego? Dlatego, że zachowania konsumenckie się zmieniają, zmieniają się sposoby postrzegania wartości przez klientów, zmieniają się ich gusta, zmieniają się ich potrzeby, zmienia się nasza rzeczywistość biznesowa. Przypomnij sobie, w jaki sposób organizacje funkcjonowały w czasach przed pandemią. No cóż, dobra, możesz powiedzieć, w końcu takie wydarzenia jak pandemia nie zdarzają się zbyt często, no ale cóż, teraz mamy kolejne wydarzenie, które wstrząsnęło rynkiem. I prawda jest taka, że optymalizator powinien obserwować, co się dzieje na rynku i po prostu reagować. Typ handlowca, tak jak powiedziałam, nie jestem wielką fanką, dlatego że rzadko kiedy udaje mi się zauważyć, żeby dyrektor sprzedaży, który pełni funkcję również handlowca, żeby był efektywny w obydwu rolach. Jest tak, że zdarzają się sytuacje, w której w jednym czasie jedna i druga rola jest istotna i pytanie, co on ma wybrać? Dbałość i zaangażowanie w kierunku zarządzaniem zespołu, czy też pójście do klienta?
Kolejny typ negocjatora jest niezbędny wszędzie tam, gdzie procesy negocjacyjne są długotrwałe, wieloetapowe i gdzie negocjacje dotyczą czegoś więcej niż tylko cena. Uwierzcie mi, negocjacje dotyczące ceny bywają najprostsze. Natomiast negocjacje, w których musimy rozmawiać na temat odpowiedzialności, na temat zakresu umowy, na temat ewentualnych kar, czy w ogóle na temat wszystkiego, co jest dookoła produktu, czy też usługi. To są negocjacje wielowątkowe, one zawsze będą wymagały umiejętności pracy z klientem i wszędzie tam, kiedy właśnie te procesy negocjacyjne są tak zaawansowane, tak szerokie i dotyczą tak wielu wątków, potrzebujesz silnej osobowości negocjacyjnej. Ostatni typ, jeżeli myślisz o tym, żeby zaistnieć jako firma, którą cechują nowoczesne narzędzia, jeżeli chcesz obniżyć koszty sprzedaży, jeżeli chcesz zautomatyzować swoją pracę i pracę swojego zespołu, tam warto poszukać osoby, która rzeczywiście ma dużą wiedzę na temat narzędzi, potrafi je wdrażać, potrafi nimi zarządzić i potrafi w bardzo fajny sposób wpłynąć na sposób pracy Twojego zespołu handlowego. To, w jaki sposób będziemy weryfikować kompetencje dyrektora sprzedaży, zależeć będzie od wielu rzeczy. Natomiast zachęcam do tego, żeby weryfikacja następowała w dwóch obszarach. Pierwszym obszarem to jest oczywiście odwołanie się do doświadczenia. Tu ponawiam, metoda Starer. Bardzo fajną metodą jest i bardzo fajnie pomaga zweryfikować kompetencje na przykładzie konkretnego wydarzenia, które miało miejsce w doświadczeniu zawodowym danego kandydata. Natomiast nie zapominajcie też o wdrożeniu konkretnych case'ów, konkretnych zadań, które dajemy kandydatom na etapie procesu rekrutacyjnego. Tu powiem, że myślę, że tym chyba się wyróżniamy jako HireWise i przez to tak naprawdę wiele firm mocno docenia tęże usługę rekrutacji, ponieważ niezwykle ważne jest dla nas sprawdzić, ale nie na zasadzie mam 5 lat, 5 lat to robiłem, to wiem, ale naprawdę sprawdzić każdą z kompetencji rzetelnie, każdą z kompetencji, która jest niezwykle ważna na tym stanowisku. Dla mnie rekrutacje dyrektorów sprzedaży, przyznaję, są takim rzeczą, którą wyjątkowo lubię. Po pierwsze dlatego, że na warsztatach mapowania, tak jak już wspominałam, często zupełnie zmieniamy koncepcję stanowiska. Możemy porozmawiać o rzeczywistych potrzebach organizacji, a nie o tym, co robili dotychczasowi dyrektorzy sprzedaży.
I nie o tym, czego organizacja myśli, że potrzebuje, ale o tym, co faktycznie jest istotne w kontekście najbliższej czy też bardziej długofalowej przyszłości. A druga sprawa są to procesy, które wymagają ogromnie szerokiego spojrzenia. Każda z firm, każdy biznes, każda branża ma zupełnie inne potrzeby, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ma pracować dyrektor. I mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku do tego właśnie Was przekonałam. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie też swego rodzaju inspiracją dla dyrektorów sprzedaży, którzy poszukują możliwości rozwoju. Spójrzcie pod kątem tych 8 kryteriów na swoje doświadczenie i zastanówcie się, jaki obszar wymaga jeszcze dalszego rozwoju. Gdzie jesteście mocni, a które elementy, które obszary to jest coś, co warto dalej rozwijać. I tak, moi drodzy, zbliżyliśmy się do końca 7. już odcinka podcastu Budowanie skutecznych zespołów. W ostatnich tygodniach dostaję od Was bardzo dużo wiadomości. Powtarzam to co prawda w każdym odcinku, ale jest to dla mnie pewien fenomen, że po pierwsze siedząc sama, a często mówiąc w ramach podcastu do swojego psa, ja nie lubię gadać sama do siebie. Mam takie poczucie, że nie wiem, kto słucha, nie wiem, kto jest po drugiej stronie. Naprawdę to jest wyjątkowo przyjemne słyszeć od Was, czy też czytać, że te podcasty są dla Was wartościowe. Ostatnio dostałam wiadomość od jednej ze słuchaczek, pani Iwono, dlaczego ja nie odkryłam pani wcześniej? Stąd też mam taką prośbę, jeżeli sobie mogę na nią pozwolić. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli uważacie, że te odcinki są wartościowe, dajcie gdzieś lajka albo wrzućcie informację na LinkedInie. Będę Wam bardzo wdzięczna za to. Mam nadzieję, że grono słuchaczy będzie coraz większe, a ja dzięki temu mam naprawdę ogromną motywację do tego, żeby nagrywać dla Was kolejne odcinki. Dzięki wielkie za dzisiaj. Słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia.